O cholipka, ale śnieg sypie. Czarek, kochanie, ja mam nadzieję, że ty pamiętasz, że jutro jedziemy do mojej mamy, z Oliwcią. Niestety pamiętam. Nie chce mi się w ogóle tam jechać, może byśmy to przełożyli? Dobrze wiesz, że jak moja mama się dowie, że jedziemy do twojej, to zaraz też tam będzie, bo jest zazdrosna. A poza tym nasze mamy się nie lubią, i będzie wojna. Moja mama nie widziała Oliwii jakieś cztery miesiące, to naprawdę sporo. Poza tym, tata wyjechał w delegację i nie chce, żebyś siedziała sama. A twoja mama się nie dowie. Dobrze wiem, co by to było, jakby one dwie się spotkały. Jeden siwy dym. Uff, nareszcie jesteśmy na miejscu. Muszę koniecznie napisać es em es a do Reni, bo mnie prosiła wczoraj, żebym dała znać, jak dotrzemy. No nareszcie dojechali. Jowitka, nie musisz pisać tego es em es a, szkoda kasy, jestem zbyt blisko. Witajcie kochani. No nie, nawet tu przypełza o rany. Ale jak to? Ty tu? Pod domem moich rodziców. Chyba przetrę oczy ze zdumienia. Co ty tu robisz, Eniu? Dostałam nową pracę w tej okolicy. Przekwalifikowałam się i teraz odśnieżam ludziom posesję. Ktoś się musi tym zająć, a że ja roboty się nie boję, to podjęłam się tej pracy. Akurat teraz mam przerwę, więc lepiej bałwana, żeby mi smutno nie było tak samej. Sama jesteś jak bałwan. No proszę, jaki ten świat jest mały, nie spodziewałabym się, że cię tu spotkamy. No to super, że znalazłaś nową pracę, obyś popracowała jak najdłużej. Co ta wariatka wyprawia? Miała mi odśnieżyć podjazd, spieszę się do pracy, a ta sobie bałwana lepi. Zaraz tu zamarznę, jestem w samej bluzce. Ale ta wasza Oliwka jest wspaniała. Kocham ją nad życie. No Oliwciu, chodź pomalutku do tatusia. O, super ci idzie. Brawo. No po prostu cudowna kruszynka. Moja kochana wnusia. Ale słuchajcie, ja mam nadzieję, że Maryśka nic nie wie, że tu jesteście. Czarek, wybacz, ale ta twoja matka to jakaś wredota jest. Mamo, spokojnie, nic nie mówiliśmy Czarka mamie, bo wiemy jakby zareagowała. Moja mama dokładnie to samo sądzi o tobie, co ty o niej, mamo. O co wy się tak właściwie, bez przerwy kłócicie? Nie uważasz, mamo, że warto wreszcie? Dominika, otwieraj. Dobrze wiem, że jest u ciebie moja wnuczka. Wszystko widziałam. Otwieraj w tej chwili. A, a, to Maryśka. Ale jakim cudem mama Czarka wie, że tu jesteśmy? Przecież my naprawdę nic jej nie mówiliśmy.
No i co, stara ruro, myślałaś, że się nie dowiem? Mam swoje sposoby. Od tygodnia obserwowałam twój dom przez lornetę i się doczekałam. O, żeż ty plotkarska gnido, obserwowałaś mój dom? Oczywiście. Muszę pilnować mojej wnuczki, bo ty jesteś nieobliczalna, wariatko. Uspokójcie się wreszcie. Momentami przewyższacie głupotą Enię. No i widzisz, co żeś narobiła, stara ropucho. Wypraszam sobie, wredna kwoko. O co chodzi? Dajemy wam z Jowitą ostatnią szansę. Idźcie teraz do pokoju obok i wyjaśnijcie między sobą to, dlaczego się tak żrecie, jak renia po dwóch dniach głodówki. Jeżeli teraz nie dojdziecie do konsensusu, to my najprościej w świecie wracamy do domu i nie będziemy już was odwiedzać. Nie, na pewno się na to nie wszystko będzie w porządku, to ja mam ona pierwsza zaczęła.
Nie, na pewno się na to nie zgodzę. To będzie Dlaczego to ja mam ona pierwsza
Do pokoju, ale już. No i jak? Doszłyście do porozumienia? Myślę, że tak, skoro rozmawiałyście trzy godziny. Tak, córeczko, doszłyśmy do porozumienia. Po prostu nie pozostaje wam nic innego, jak natychmiast postarać się o drugie dziecko. Ech, stało się to, czego się obawiałam. Nasze matki zwariowały do końca. Ludzie, ludzie. Jestem załamana. Wywalili mnie z roboty. Skąd ja miałam wiedzieć, że przy zdrapywaniu śniegu z karoserii i samochodów nie można używać palnika? Po prostu chciałam opalić ten śnieg, nie wiedziałam, że to źle wpływa na karoserię. Co za ludzie. Ledwie dwa samochody poszły z dymem, a oni już mnie wywalili. Po prostu brak mi słów.